Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. W drugiej linijce opisu macie konkurs na kosę, wbijajcie, wystarczy doładować przynajmniej 2,5 dolara na Hellcase z tym oto kodem, no i obejrzeć wideo. Powodzenia! Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj lecimy sobie od 100 zł do kosy. Sprawdzimy, co z tego nam wyjdzie. Odcinek zaczniemy sobie od bitewki. Klasycznie, może nie klasycznie, ale jest to dosyć fajna metoda na zdobycie kosy, bo można więcej wygrać, można też więcej przegrać, ja nie mówię, że nie. Kurczę, czy jest jakaś tutaj propozycja dla nas? 14 dolarów. Ej, dobra. Zacznijmy mocno, zacznijmy mocno. 14,70, jak to się nie uda, zostaje nam 11 dolarów, więc też nie będzie tragedii, ale jeśli byśmy wygrali 4 dolki, taki słabiaszek ten skin. No i dobra, kolejny, co by tutaj było? No i dwa słabe skiny, jest to jeszcze na dodatek przegrana, moi drodzy. Wygrał, słuchajcie, 13, więc to ledwo zwrot bitwy. No i to totalnie słabo, naprawdę słabo to poszło. 11 dolarów mamy, ok. Czyli jakbyśmy poszli tak, nie uda się, ok, nie uda się też w ten sposób. Czyli pójdźmy 8 dolarów i do tego dodamy sobie tą skrzyneczkę. Dobra, i stwórzmy to. All-inujemy szybko, bo szybko. Ale kurde, przegrałem naprawdę dużo na samym starcie, więc teraz musimy to odkuć. Nie ma innej możliwości niż odkucie się teraz. No chyba, że przegrano, no ale o tym nie mówmy. Musi się to udać, czekajcie, dobra. Pierwsze skiny jak nam wypadają, moi drodzy. Są to $1.23 ze skrzynki za $1.50, powiedzmy, że ujdzie jeszcze. Że ujdzie ten skinek. Agenci wpadają teraz, jego jest niestety lepszy. No i patrzymy na tego agenta, który teraz nam wypada. Jest win, dobra, jest win. Minimalny, kurczę, ale to jest... Bardzo mało nam to pomaga, bardzo mało nam to pomaga. Weapon case z poprzedniego odcinka dwie sztuki. No, niby zolinowaliśmy w poprzedniej bitwie, tak powiem wam szczerze. Ale totalnie nie jestem zadowolony z tego, co wypadło mimo wygranej, bo to delikatny, naprawdę minimalny profit się pojawił. Tutaj weapon case, który fajnie zaskakiwał w poprzednim odcinku, ale teraz na korzyść przeciwnika. Dobra, kolejny skinek, dawaj teraz tego za 10 dolarów, które wypadają. Mój może być zdecydowanie droższy, słuchajcie, to 15 dolarów, więc mamy 24, 26. Wracamy do punktu wyjścia. Udało się, dużym ryzykiem, bo dużym, ale udało się powrócić. I teraz, jakbym kontynuował all-inowanie, Dobra, zróbmy to tak. Połowa budżetu na teraz na jedną bitwę. Dobra, sprawdzamy. Są to 4 skrzyneczki te z bałwankiem. Dobra, mój skin jest lepszy, 2 dolary. Czekajcie, bitwa za 4 skrzyneczki za 12. To by było za 3 dolary skrzyneczka, tak? Coś takiego. Chyba, że gdzieś się pomyliłem, ale wątpię, nie no, za 3 dolary. Dobra, ej! 6,67. A jeszcze jedna, dobra, jeszcze jedna. 10, 14. Okej, dwa takie same, czyli ja to powinienem wygrać i nie będzie StatTraka. No i kończy się, słuchajcie, w następujący sposób. Udało się troszeczkę zarobić, mamy 32 dolary łącznie. Czyli wynik naprawdę spoko. I teraz, jakby to rozegrać, tak naprawdę można by było pójść już w skrzyneczki standardowe. Tylko coś, kurczę. Ej, czekajcie, ten Grandmaster to jest z kosami, czy nie? Nie, dobra, myślałem, że tutaj też są same koski, bo było naprawdę fajnie. Żeby upolować, słuchajcie, koskę. Tam patrzyłem na czas. Żeby upolować koskę, potrzebujemy skrzyneczki za ponad 100 dolarów. Nie wiem, jak aktualnie stoją te skrzynki. Promocji chyba właśnie nie ma na skrzynkę z kosami. Fade Case'ik jest na promocji z tego, co widzę. Jest tutaj koska na pewno, o nawet więcej niż jedna. Dobra, i są, słuchajcie, też odłamki. Z odłamków też można... Dobra, jedną klikniemy. Chociaż jest to całość naszego... Dobra, klikamy. Klikamy, słuchajcie. Niech nam siądzie, słuchajcie, piękna koska. Jest to, słuchajcie, chyba najsłabszy skin w tej skrzyneczce. Warty 23 centy. Nasz cały profit, słuchajcie, cały profit poszedł wszystko na Fade Case'a. Tutaj ogólnie jest 50% szans właśnie, że ten skin wypadnie. Reszta drugie 50 to już jest na zdecydowanie fajniejsze skiny. Black Panther, słuchajcie, jak to wygląda ta czarna pantera? A jakby pójść w bitwy z czarnej pantery, co ty myślicie? Co ty myślicie? Jakby pójść w bitwy z tej czarnej pantery, ona jest z 6 dolarów na 5,28. Cztery takie skrzyneczki moglibyśmy zrobić na bitwę. Wiadomo, to by było już wejście wszystkim. Czyli jeśli przegramy, no to zostaną naprawdę nam jakieś skromne dolarki. Ale jeśli byśmy wygrali, kurde, kurde, no. Albo dobra, na razie pójdźmy w naklejki. 1,41. Zróbmy najpierw taką słabszą bitwę. Czekajcie, holo ona się nazywa tak czy nie? Holo? Tak, dobra, dajmy cztery takie skrzynki, dajmy takie cztery skrzynki, to jest 5,64. Za taką bitwę, zróbmy ją na trzy osoby, niech będzie na trzy osoby, bo wiadomo, bitwa nie jest droga, tak żeby jak najwięcej w przypadku wygranej nam wniosła. Dajmy ją na trzy osoby, tą bitewkę. I zobaczymy, co będzie dalej, zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, wypełniam tą bitwę, żeby nie czekać. No i tutaj, kurczę, jakbyśmy przyfarcili z jakąś fajną naklejką, no to mogło być naprawdę bardzo przyjemnie.
Jeśli nie, to będę olinować ponownie, więc patrzymy, jakie są naklejeczki zdobyte przez tutaj nas. Dolar 21 rekordowa, czyli niedobra naklejka. Dobra, moja taka, kurczę, 0,61, 0, dobra, dosyć małe różnice. Dobra, kto ma najlepszą naklejkę w tym momencie? Nikt nie dropi żadnej drogi. Dobra, teraz bardzo droga naklejka dla mnie. Proszę o bardzo drogą naklejkę dla mnie. Nie jest to bardzo droga, 0,83 dolara. Moja naklejka, łączna zysk z bitwy, znaczy zwycięzca zgarnął łącznie 10 dolarów z bitwy za 5,64, co na taki przelicznik nie jest jakimś ogromnym wynikiem. Zdecydowanie więcej można sobie zrobić z bitwy na trójki. Ja tutaj przeglądam sobie aktualne bitwy, jakie są dostępne. Tutaj jest na 3 osoby za 6 dolarów. Niby można by było wbić, tak powiem wam szczerze. To są dwa gloki i uspy. Dwa gloki i dwa uspy, to są skrzyneczki. Ja sobie dołączę, zobaczymy. Kurczę, na Hellcase'ie nie ma możliwości już odejścia chyba od bitwy, tak? Dobra, no ale znaleźli się przeciwnicy. Tutaj mamy prawdziwych przeciwników, patrzymy, jak to nam z nimi pójdzie. Oby jakiś farcik nam wpadł i naprawdę jakiś konkretny uspik by się pojawił, to już by było dobrze. Bardzo słabe dla każdego wypadają. Jedne z najsłabszych uspów w ogóle jakie są. Znowu i bardzo, bardzo słabe uspy. Miejmy nadzieję, że Glocki to nadrobią. Miejmy nadzieję, że Glocki to nadrobią, już będą lepsze. Kurczę, też słabe te gloczki. No nie, zobaczcie, gościu mając 50 centów prowadzi. I to już jest ostatnia, słuchajcie, skrzyneczka. Naprawdę, o, dobra. No i dobra, udało mu się to niby, ten, żeby nie ten Glock, który mu wypadł, to była jedna z najgorszych bitw, jaką widziałem. Powiem wam szczerze, jedna z najgorszych. Tylko te 6 dolarów, które mu na koniec wypadło, to jednak troszeczkę nadrobiło, ale żeby nie to, no to gość już by miał naprawdę słabo. Więc 8 dolarów, 7 z kawałkiem. Dobra, idziemy w to. No nie wiem, taktyka to jest, słuchajcie, bitwy od graczy. Taktyka bitwy od graczy, zobaczymy, czy oni składają jakieś sensowne bitwy. Wiadomo, że jeśli gramy z graczami, to oni mają na pewno... Każdy może mieć troszeczkę inny pomysł na bitwę, no nie? Ja to tam będę pewnie klikać mniej więcej to samo za każdym razem. To samo za każdym razem, więc przyryzykujmy z bitwami od innych. Dwa z kawałkiem mu wpada. Kurde, no i tutaj jest niestety, dobra, chyba że ta naklejeczka moja by coś kosztowała. 4,90, okej. Coś znowu zaczęło się dziać. I teraz wszystko zależy od tego skinka, który wypada. Dobra, wygrałem to. Wygrałem to. Mamy, słuchajcie, proficik. Mamy proficik zrobiony. Udało się troszeczkę przyfarcić. 17,50. Kurczę, kręcimy się ciągle wokół tych niższych kwot. Ja bym poszedł, powiem wam szczerze, teraz znowu chyba w all-ina. No i jakby to się udało, moglibyśmy skontraktować skiny, które mi wypadną i już by była szansa na zrobienie koski w dzisiejszym odcinku. Więc chyba byśmy tak zrobili, tylko nie wiem na jakich skrzyneczkach. Jakie te skrzyneczki dawały nam najwięcej szczęścia z tych, wiecie, jakichś nie super najdroższych skrzyneczek. Kurczę, jakbyśmy poszli z CS-a dwójki, nie, jeszcze robiliśmy to, nie było to jakoś mega mocne. Dobra, to jest ta skrzyneczka z bałwankiem.
Stickery raczej nie. Butlerek AWP-kowy też raczej nie. Dobra, dajmy może tą skrzyneczkę, to będą 3, 4. Dobra, 4 takie skrzyneczki, 16,80, kurde. Nie, pójdę z tym na pewno 1 na 1. Idę z tym 1 na 1, inaczej nie chcę. Dobra, mamy, słuchajcie, przeciwnika. Okej, atakujemy. Jest atak, słuchajcie, jest atak. Musi tutaj być jakiś big win. Dobra, wpada nam 0,8, kurczę, mu 5 dola wpadło. Dużo lepszy skin dla przeciwnika. Monkey Business nawet StatTraku raczej roboty nam nie zrobi. Tak jest, dobra, znaczy przedostatnia skrzyneczka, wjeżdża nam tutaj AUG. 18 dolarów u przeciwnika, naprawdę to był bardzo, bardzo dobry traf u przeciwnika. Ciężki do przebicia. Wypada mu, słuchajcie, 34 dolary w tej bitwie. 34 dolary zrobił w tej bitwie. Niestety nam nie siadło. Kurczę, kręciliśmy taki odcineczek, że kręciliśmy się w kółko troszeczkę, no nie? To zrobiliśmy profit, to go tam przegraliśmy, to zrobiliśmy profit, to go przegraliśmy. Trochę za dużo kręcenia było. Trzeba pomyśleć następnym razem nad jakimiś fajnymi taktykami. Ogólnie też mamy 22 tysiące wartagów, więc pójdźmy sobie w najmocniejszą skrzynkę. Vortex, skrzyneczka Vortex. Sprawdzamy, dobra, co tutaj będzie? Może jeszcze będzie koska, może jeszcze będzie koska z tagów darmowych. Co tutaj nam wjeżdża, słuchajcie, jest to CZ-ka. Tak jest, jest to CZ-ka. Warta łącznie 27 dolarów. Dobra, czyli to nie jest, słuchajcie, koniec, to nie jest koniec. 20, dobra, zróbmy za nią bitwę, zróbmy za nią bitwę. Jaką ja skrzyneczkę miałem, która mi tam podpasowała? No nie, około 5 dolarów był od Kinguin. Kinguin ma swoją skrzyneczkę, ciekawe, ciekawe. 5 dolarów, kurde. Miałem przecież upatrzoną jakąś skrzyneczkę, no coś pamiętam, że było, kurczę, i teraz pamięć zawodzi niestety. Dobra, dajmy może tą Kinguina, no nie? Ciekawe. Dobra, zobaczmy, co Kinguin tutaj dropi. Co Kinguin dropi na Hellcase'ie. Dobra, stwórzmy to. Bonusowa bitewka, słuchajcie. Może się uda, może się nie uda. Zobaczymy. Z Wartagów to wydropiłem, więc 8 dolarów jeszcze mi zostanie, jak to przegram. Ale jak to wygram, kto wie, co tutaj może być. Dobra, bonusik, bardzo fajnie, kurczę, fajnie poleciało. 2,90, okej. Kinguinek, kosztujesz 5 dolarów, więc postarać się troszeczkę możesz. Dwa bardzo zniszczone skiny, niestety mój tańszy. Wypada kolejny, dwa takie same uspiki, dokładnie te same, nawet stanem niczym się nie różnią. No i dobra, Kinguin, zaskocz, proszę teraz zaskocz jakimś StatTrakiem dla mnie, wpada StatTraczek dla mnie. Minimalna różnica na korzyść przeciwnika. Bitwa za 20 dolarów, 30 wygrane, no kurde, no nie, totalnie nie to. Dobra, ja bym chciał jeszcze weapon case'a, ostatni. Dobra, ostatni, spokojnie widzowie i będziemy już kończyć. Chyba że wygramy, to nie będziemy kończyć, będziemy się jeszcze bawić, więc zobaczymy. Ja chcę, słuchajcie, tutaj jeszcze przyryzykować. No musi coś wpaść, no nie, nie ma tak, że tylko przeciwnicy Mają farta, tylko ja też tutaj chcę czymś ciekawszym przyfarcić. No i raczej chyba nie przyfarciłem. Niestety nie, niestety nie. No tutaj przeciwnicy mieli dzisiaj górę nade mną. Nie udało się. Pamiętajcie, że na stronie ciągle trwa evencik, więc możecie sobie wbijać. Dostajecie tutaj te tokeniki za otwieranie skrzyneczek z eventu, no i za doładowania. Możecie tutaj wbijać sobie do koła fortuny.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony owoc i obok napiszcie swój wiek. Tylko liczbę, nie pomagajcie tym, co nie oglądają do końca.
Możecie tutaj wpłacać do skarbca tokenów i zająć miejsce w rankingu. Możecie na Faceita przejść i grać w turniejach, wygenerować skiny lub w sklepie wydarzeń kupić sobie za tokeny balans na stronę skrzynki i skiny. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.